Siema, siemaneczko i od nowa Polska Ludowa, jak ja to mówię. Akcja jest taka, że robota się kręci, lecimy, jadę do chłopaków na robotę, zobaczę, co się tam dzieje. Oczywiście tu zaprawa, forma, lecimy. Wczoraj live'iki nagrywałem, chciałem tak powiedzieć, w miarę fajnie poszło to wszystko. Było wesoło. No i pozdrowienia dla wszystkich fanów, co pompki robią. Chyba zrzeszenie założę pompeczek, bo kupę osób mi tu wysyła filmiki i to i tamto. I tak widzę, że jak niektórzy mają zrzeszenie w różnych kierunkach, choćby taekwondo czy coś tam, tak też będzie pompeczki. Założymy klub taki Jarosława, mistrza. I jedziemy tu pompeczki. Nieważne w jakich warunkach, bo dużo osób przysyła mi z różnych tematów. Na koparce, na dachu, w wodzie, no wszędzie gdzie się da. Z dzieckiem na plecach. No, no, tematy są takie, że głowa boli.